5, 4, 3, 2, 1, go. 10, lewy 2, dalej 30, prawy 5 i 30 prostój i prawy 3 ciasny, prawy 3 ciasny, do lewy 3 nie ciąć, 30, prawy 3 i 70, za szczytem 20 i lewy 2 ciasno za dom i 30, prawy 3 plus, 30, prawy 3 do lewy 3, 30 prostój i lewy 2 na znaku, 50, lewy 3 późny, 30, na szczycie trzymaj lewej i prawy 3 plus, trzymaj lewej i prawy 3 plus, ślisko jak cholera.
Jak chuj, no.
Ostrożnie, 50, prawy 4 długi, 50 i za szczytem 15 i prawy 2 z drogi, prawy 2 z drogi. Dalej 100 prostój i lewy 4 plus długi, dalej 400 i szykana od prawej, i szykana od prawej poczwórna, szykana od prawej poczwórna i prawy 4 szeroko, 250 i za szczytem 50 i lewy 4 minus, po nim 200, na szczycie lewy 6, 150 i za drugim szczytem 50 i prawy 1 z drogi, za drugim szczytem 50 i prawy 1 z drogi, 150, za szczytem 40 i prawy 5, 60, lewy 4, 10 i prawy 3 nie ciąć, prawy 3 nie ciąć, do lewy 3 po kuli i za szczytem prawy 2 ważny, za szczytem prawy 2 ważny, 300 prostój i prawy 2 nie ciąć, prawy 2 nie ciąć, Do lewy 3, 30, za szczytem lewy 4 plus, 80 i prawy 3 nie ciąć, prawy 3 nie ciąć, 30, prawy 4 długi, 20 i lewy 2, lewy 2, 20, za szczytem 10 i lewy 3 długi, 20 i prawy 2 na płyty, 30, prawy 5 do lewy 1 i 80 prostój, prawy 5 do lewy 5, 40 prostój i lewy 4, 30 i lewy 2 na most z drogi, lewy 2 na most z drogi przed tym sierżantem. 60, prawy 4 nie ciąć, 20 i lewy 3 plus, 30, lewy 4 do prawy 5, 60, na szczycie prawy 4 ciasno tul, 40, lewy prawy 5 i 100 prostój. I na szczycie prawy 6, 20 i prawy lewy 5, prawy lewy 5, 40 i na szczycie lewy 4, 60, za szczytem 80 i lewy 4, 50, prawy 4, 40, lewy 5 długi, 30 i na szczycie lewy 6, 70 i lewy 6, 60 i prawy 2 na znaku szeroko, prawy 2 na znaku szeroko. 60, lewy 2 z drogi, tu za sierżant, 50, prawy 5 i za szczytem 20 i prawy 5, 40 i prawy 4 minus niesie, 70, na szczycie prawy 4 minus, 20 i lewy 3 plus, do prawy 2 na znaku, prawy 2 na znaku, 60, za szczytem 30 i lewy 4, 50, lewy 2 na znaku, lewy 2 na znaku szeroko, 50, na szczycie prawy 6, 40 i za szczytem prawy 5 i wygrodzenie od lewej, i wygrodzenie od lewej, tu między te baloty.
30, na szczycie lewy 6, 40, prawy 6, 70 i prawy 5, długi, zacisk do 4, zacisk do 4. Wow. Trzymaj, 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 trzymaj. Wow. Ach. Dobra.